Witam wszystkich w kolejnym odcinku z poradnika tworzenia tekstur packa. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się zmianami wyświetlania przedmiotów i wyłączaniem mapy kolorów. Także zapraszam do oglądania. Znajdujemy się w pliku, którym zajmowaliśmy się ostatnio, czyli w pliku Hoppera. Jeżeli pamiętacie, to ostatnio wyświetlał nam się nie tak, jakbyśmy chcieli. Wyświetlał się dziwnie, a konkretnie defaultowo. Także dzisiaj zajmiemy się naprawą tego. Ja sobie kliknę Ctrl V. Skąd to mam? Wziąłem to z kodu główek, bo szczerze to chyba niektóre bloki mają zaprogramowane, bo nie mogłem znaleźć dla nich kodu, ale szukałem przedmiotów, które kiedyś miały swój wygląd itemu, a teraz mają wygląd bloku, no czyli na przykład właśnie główki. Wziąłem to ze Skull Template. Item, znaczy models, item i tam to można znaleźć. I tak, teraz po kolei wyjaśnię, co niektóre rzeczy oznaczają, pomimo tego, że większość z nich jest oczywista. Ale tak jakby ktoś się nie domyślił. Także no, third person right hand i first person right hand, no to tak jak nazwa mówi, trzecia osoba, pierwsza osoba, prawa ręka. Dlaczego jest tylko prawa ręka, skoro możemy jeszcze włożyć je do lewej ręki? To jest już chyba zaprogramowane, że jeżeli zakodujemy sobie prawą rękę, to gra sobie tam oblicza, co pozmieniać, o ile pozmieniać, żeby to się wyświetlało w lewej ręce. Ale możemy sobie zmodyfikować ręcznie, także wtedy byśmy po prostu skopiowali to, nawet to <laughs> można i tutaj po prostu byśmy napisali left zamiast right. Dalej, GUI, no to to jest jak nam się wyświetla, oczywiście w pasku szybkiego wyboru. Ground to jest kiedy przedmiot leży na ziemi, head to jest kiedy użyjemy na przykład komendy replace item i slot head. I fixed to jest chyba jedyna rzecz, jakiej nie idzie się domyślić. Nie wiem, kto to nazywał, ale chciałbym się dowiedzieć, co ta osoba miała na myśli, zapisując fixed do tego, ponieważ te parametry tutaj odpowiadają za to, jak przedmiot wyświetla się w item frame'ie. Tak. No rotation, no to chyba wiadomo, obrót, translation to jest tam, gdzie się przedmiot znajduje od punktu 0 i scale, no to to jest oczywiście skala. To jest takie najbardziej chyba skomplikowane z tych trzech, ponieważ punkt 0 to jest przy zerowym którymś tam parametrze, tylko teraz nie pamiętam, to chyba był Z, przy osi Z, a resztę to po środku. Ale tak, żeby pokazać Wam, że coś się zmieni, no to na przykład, nie wiem, weźmiemy sobie head, tutaj 180 wpiszemy, 180 nie 18 i damy tutaj 15, żebyśmy to mieli nad głową, a to na 0.
Chociaż nie, może lepiej zostawmy to na 8. 8. Bo to chyba jednak od wszystkich osi z punktu 0 idzie. Rotation to już mamy ustawione i scale, żeby pokazać, no to ustawię sobie na przykład to wielkość. Powinno być wielkości bloku, ale zapewne będzie nieco mniejsze. A niech będzie 1. No i zobaczmy, jak to się wyświetla. Jak widzicie, hopper wyświetla nam się dosyć nietypowo, ale działa. Weźmy sobie item frame'a do ręki, item frame i zobaczmy, jakiej wielkości będzie. No, trochę nam się obrócił. Ale no, działa tak, jak powinien, tak? Replace item, entity małpa A, armor head, hopper. Zobaczymy, czy będziemy mieli kapelusz wiedźmy. Mamy taki trochę lewitujący, chyba też trochę zbyt do przodu z tego, co widzę, ale jest. Także nie ma co narzekać. Tak, trochę zbyt do przodu, ale to już szczegół, to metoda prób i błędów tak naprawdę. Także przejdźmy teraz do drugiej części, czyli wyłączania mapy kolorów. Znajdujemy się w folderze Models Block. Dawno go w sumie nie było. Otwórzmy sobie plik LilyPad, który oczywiście sobie skopiowałem. Plik otworzył się i teraz mamy tutaj coś takiego jak Tint Index. I basically to kasujemy po prostu. I to tyle. Tak. Naprawdę to tyle. Tak jak możecie zauważyć, w łapce nam się przedmiot nie zmienił i tego się niestety nie da zmienić, przynajmniej nie na chwilę, kiedy to nagrywam, nie na wersji, na której nagrywam. Jest to 35A, chyba 30, znaczy 35 na pewno, ale chyba nie było B. Dobra, ale wracając, jak postawimy sobie lilię na wodzie, to tadam, jest szara, czyli po prostu nie ma mapy kolorów, a tekstura oryginalnie w plikach jest szara. Dlatego ta lilia tutaj też jest teraz szara. A powtarzam, tego się na ten moment przynajmniej nie da zmienić. W sumie nie wiedziałem <laughs> nawet sam, sobie sprawdziłem to. Teraz tak po prostu. No dobrze, no i to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się przydał, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie lajka, komentarz, co byście chcieli zobaczyć jeszcze w tej serii, bo coraz bardziej zbliżamy się do końca, nie powiem. Jeżeli macie jakieś tematy, których możliwe, że nie mam na notatkach, no to jeżeli poprosicie, jeżeli będą jakieś lajki pod tym komentarzem, no to oczywiście chętnie nagram o tym odcinek. Ale tymczasem bajo.